Ćwiczenia, które Wam przedstawiliśmy, te trzy ćwiczenia, czyli martwy ciąg, power clean, czyli zarzut siłowy na proste nogi oraz przysiad ze sztangą trzymaną na siłę, są to ćwiczenia, które mogą nam dać dużo efektu, ale też ważne jest, żeby pamiętać, że są to ćwiczenia bardzo techniczne i bardzo wymagające. Więc jeżeli zabieramy się za nie, pamiętajmy, żeby wykonywać to technicznie, warto się zgłosić do, do kogoś, kto może nam to wytłumaczyć na przykład na żywo, pójść do boksa crossfitowego w swoim mieście, bądź do siłowni, gdzie, gdzie są zawodnicy podnoszenia ciężarów. E, musimy też pamiętać, że, że każdy przysiad jest inny, każda osoba jest inaczej zbudowana. Jest wiele technik martwego ciągu, jest wiele technik wykonywania przysiadów, jak jest też wiele technik wykonywania power cleana. Są to ćwiczenia, które dadzą nam duże efekty, zwiększą naszą siłę, zwiększą naszą moc, co, co przeniesie się na nasze walki, tak? Na nasze osiągnięcia w sporcie docelowym, który trenujemy, pozwolą na rozwinięcie przygotowań motorycznych w off-seasonie i osiągnięcia naszych celów na przyszły sezon, czy to będą mistrzostwa Polski, Europy, świata, to zależy już tylko od nas i od naszych celów.